My sme v osemtisíc vlastne bez, bez jedla, bez liekov, palivo nám došlo. Neviem, či by bolo hrdinstvo, keby sme tam boli zomreli. Poprvýkrát v živote sa z očí v oči pozeral zomierajúcemu kamarátovi a musel som mu povedať, že od neho odchádzam. Tak sme sa rozhodli k tomuto otrasnému činu, ktorý, ktorý ma prenasleduje dodnes. My sme odišli od neho, lebo sme chceli žiť.
Cześć, witajcie na kanale Szczytomaniak w kolejnym odcinku serii Największe górskie tragedie. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć Wam historię, którą już interesowałem się od dłuższego czasu i pracowałem nad nią. Jest to dramatyczna historia czechosłowackiej wyprawy na Makalu, która miała miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku i pamięć o tej wyprawie jest wciąż bardzo żywa zarówno w Czechach, jak i w Słowacji, bo wtedy zarówno uczestniczyli w tej ekspedycji Czesi, jak i Słowacy. Między innymi telewizja czechosłowacka w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku wyprodukowała film pod tytułem Zanieś swój grób w góry. I bardzo chciałbym podziękować Adzie, mojej znajomej, która pomogła mi bardzo w tłumaczeniu materiałów słowackich. A przy okazji chciałbym życzyć Wam zdrowych, rodzinnych i radosnych świąt wielkanocnych. Zapraszam do dzisiejszego materiału. Rozdział pierwszy. W Himalaje. Podobnie jak polscy himalaiści, także czescy i słowaccy nie brali udziału w podboju niezdobytych ośmiotysięczników. Był to wyścig, w którym z wielu względów nie mogli wziąć udziału. Jednak kiedy pojawiły się realne możliwości organizacji wypraw w Himalaje, środowisko alpinistyczne w Czechosłowacji zareagowało równie entuzjastycznie jak polskie. Kraj dzielący z nami Tatry miał wielu świetnych wspinaczy, chcących sprawdzić się w górach wysokich. Nie dziwi więc, że w Himalajach nie chcieli zadowolić się powtarzaniem czyichś dróg, lecz marzyli o wytyczaniu własnych. Jednak najpierw postanowili sprawdzić się i zdobyć ośmiotysięcznik poznaną już drogą. Zdecydowano się na Nanga Parbat. Na czele pierwszej czechosłowackiej ekspedycji stanął trzydziestosześcioletni Iwan Galfi, doświadczony taternik dokonujący wielu pierwszych zimowych przejść w Tatrach i alpinista wspinający się między innymi na Kaukazie. Plan zakładał wejście na Nanga Parbat od strony Doliny Rakiot, drogą, którą w latach trzydziestych dwudziestego wieku próbę wejścia życiem przypłaciło wielu uczestników niemieckich ekspedycji I dopiero Austriak Hermann Buhl w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku wszedł jako pierwszy w historii na wierzchołek Nanga Parbat i dokonał tego właśnie drogą od strony Doliny Rakhiot. W składzie czechosłowackiej wyprawy znalazło się dwunastu uczestników, dziesięciu Słowaków i dwóch Czechów. W Himalaje wyruszyli oni drugiego kwietnia. Przysłowie pierwsze śliwki robaczywki wręcz idealnie obrazuje finał debiutu Czechosłowacji na ośmiotysięcznikach. Uczestnicy założyli wtedy cztery obozy i dotarli na wysokość sześciu tysięcy dziewięciuset pięćdziesięciu metrów pod szczyt Rakhiot Peak. Niestety trzeciego lipca musieli opuścić bazę ze względu na upływający termin pozwolenia, a głównym problemem wyprawy były intensywne opady śniegu spowalniające działania na górze. Galfi obawiał się, że brak sukcesu odbierze szansę na organizację kolejnych ekspedycji. W kraju pojawiły się pytania, ile robotnicy mogliby otrzymać za pieniądze, które wydano na ekspedycję w Himalaje. Czy w aktualnych czasach w ogóle takie ekspedycje w Himalaje mają sens? Na szczęście pesymistyczne nastroje nie storpedowały kolejnej wyprawy Iwana, który postanowił wyciągnąć wnioski z porażki i powrócić na Nanga Parbat dwa lata później. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku ponownie na czele czechosłowackiej wyprawy na Nanga Parbat stanął kierownik Iwan Galfi, którego postać i podejście do himalaizmu trochę można porównać do Andrzeja Zawady. Obaj byli kierownikami, którzy większą wagę przywiązywali do sukcesu ekspedycji niż własnych ambicji. Tym razem Galfi zdecydował się zabrać szesnastu uczestników. jedenastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku Iwan Fiala i Michal Orolin stanęli na najwyższym wierzchołku Nanga Parbat. Warto zwrócić uwagę, że nasi południowi sąsiedzi wcześniej niż Polacy rozpoczęli podbój ośmiotysięczników. W tym samym roku, kiedy oni weszli na Nanga Parbat, miesiąc później ekspedycja Andrzeja Zawady odniosła sukces na ośmiotysięczniku Kunyang Chhish. O tej wyprawie powstał już materiał na kanale, do którego zostawię link w opisie. Zdobywcy Nanga Parbat Słowacy Iwan Fiala i Michal Orolin byli świetnymi taternikami mającymi za sobą także udane wspinaczki w Alpach. Sukces Czechosłowaków sprawił, że szybko zaczęli oni planować kolejną wyprawę, marzyli o zdobyciu Gasherbruma pierwszego, a kto wie, może nawet K dwa. Jednak napięta sytuacja w regionie sprawiła, że Pakistan nie wydawał zezwoleń na wspinaczkę w tamtym rejonie. Na cel obrano więc inny ośmiotysięcznik, piątą najwyższą górę świata.
Makalu. Czesi i Słowacy chcieli zapisać się w historii, wytyczając nową drogę na tym ośmiotysięczniku. Na szczyt wejść chcieli południowo-zachodnim żebrem, opadającym z południowego wierzchołka. Doświadczenia z dwóch poprzednich wypraw pozwoliły na skompletowanie optymalnego według Iwana Galfiego piętnastoosobowego zespołu. Pierwsza wyprawa na Nanga Parbat była tatrzańska. Tym razem postanowiono zdecydowanie rozszerzyć skład. Nie mogło w nim zabraknąć oczywiście dwóch zdobywców szczytu Nagiej Góry, Fiali i Orolina, a innymi alpinistami stanowiącymi trzon zespołu byli trzydziestodziewięcioletni Słowak z Koszyc Józef Psotka, wspinający się od dwudziestu lat, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku przeszedł drogę Bonattiego na Matterhornie, a od wyjazdu do Hindukuszu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku zbierał doświadczenie w górach wysokich. Na koncie miał wiele trudnych dróg. dwudziestodziewięcioletni Słowak Milan Kriszak, mimo młodego wieku był już doświadczonym alpinistą, uczestnikiem dwóch ekspedycji na Nanga Parbat. Jego umiejętności cenił szczególnie kierownik Galfi. Milan rok przed wyjazdem na Makalu zdobył szczyt komunizmu o wysokości siedmiu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu pięciu metrów. czterdziestotrzyletni Czech Jan Czerwinka, czołowy alpinista w swoim kraju, jako jeden z pierwszych rodaków wspinał się w Alpach już w latach pięćdziesiątych, a następnie dokonywał wielu przejść na Kaukazie i w Hindukuszu. Sześć lat przed wyprawą na Makalu zdobył Tirich Mir, ustanawiając tym samym nowy rekord wysokości Czechosłowacji. Na szczególną uwagę z pewnością zasługują także trzydziestoczteroletni Słowak Ludowit Zahoranski oraz trzydziestotrzyletni Czech Leopold Paleniczek. W ekspedycji udział wzięło także dwóch filmowców oraz naukowcy geolog Jan Kalwoda i parazytolog Milan Daniel. Jeśli podobnie jak ja nie wiedzieliście, czym jest parazytologia, to już tłumaczę. Jest to nauka zajmująca się badaniem pasożytów. Czechosłowacji zależało wtedy, aby wyprawie nadać nie tylko aspekt sportowy, ale także w pewnym stopniu charakter naukowy. Zadaniem Milana i Jana było monitorowanie i badanie środowiska naturalnego na dużych wysokościach w Himalajach. Skład ekspedycji był więc bardzo mocny. Większość z tej grupy miała już doświadczenie ze wspinaczki w Himalajach. dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku uczestnicy spotkali się w Delhi. Bagaż wyprawy liczył aż dziesięć ton i do miejsca, w którym stanąć miała baza, przenosiło go około trzystu sześćdziesięciu tragarzy przez prawie miesiąc.
U podnóża Makalu himalaiści zameldowali się czwartego kwietnia. Rozdział drugi. Akcja górska. Już dzień po założeniu bazy mężczyźni dotarli na wysokość pięciu tysięcy ośmiuset metrów, gdzie postawiono obóz pierwszy. Na tym etapie działania himalaiści nie musieli zakładać poręczówek. Kilka dni później, szóstego kwietnia, Czechosłowacy założyli obóz drugi na wysokości sześciu tysięcy dwustu metrów, jednak aby do niego dotrzeć, musieli pokonać około stumetrową lodową ścianę o nachyleniu od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu stopni. Kolejne dni poświęcono na zaopatrywanie obozu, założono także poręczówki i przygotowywano się do dalszej wspinaczki. A ta robiła się od tego momentu coraz trudniejsza. Drogę do obozu trzeciego blokowała ostra lodowa grań, określana przez Czechosłowaków nożem. Później znajdował się skalno-lodowy uskok, zdecydowanie trudniejszy niż dotychczasowe. Aż tydzień himalaistom zajęło pokonywanie tego fragmentu i założenie obozu trzeciego pięćset metrów wyżej. I problemy nie wynikały jedynie z trudności terenu, ale także z kapryśnej pogody. Częste opady, silny wiatr i niskie temperatury spowalniały tempo działania. Trzy namioty stanęły koło siebie na stromym pulku tuż nad przepaścią. Obóz ten często zasypywany był przez niewielkie lawiny. Niestety droga powyżej nich była wciąż niezwykle wymagająca. Nad głowami Czechosłowaków znajdowała się czerwona turnia, której trudności dochodziły do czwartego i piątego stopnia. Himalaiści musieli wtedy działać przy wciąż szalejącym wietrze około stu kilometrów na godzinę i częstych opadach śniegu. dwudziestego kwietnia udało im się dotrzeć na wysokość siedmiu tysięcy trzystu metrów, gdzie planowali założyć obóz czwarty. Jednak nadchodzące załamanie pogody zmusiło cały zespół do zejścia do bazy i nie zdążyli wnieść namiotów i ekwipunku. Himalaiści w tamto miejsce powrócili dopiero dziesięć dni później i to wtedy, trzydziestego kwietnia, w końcu udało się założyć obóz czwarty. Choć najtrudniejsze fragmenty drogi mieli już za sobą, to od początku maja zaczęły nękać ich kolejne problemy. Ilość technicznych fragmentów, które musieli oni ubezpieczyć, była tak duża, że zużyto aż tysiąc metrów lin poręczowych. Jeden z uczestników, Milan Kriszak, w obozie czwartym zaczął mieć problemy z oddychaniem, męczył go uporczywy kaszel i gorączka, a po konsultacji z lekarzem ustalono, że jedyną możliwością na polepszenie jego stanu jest sprowadzenie chorego niżej. Więc wraz z pomocą partnerów i korzystając z aparatury tlenowej, Milan rozpoczął zejście i bezpiecznie dotarł do bazy.
Niestety pech nie opuszczał Czechosłowaków i niedługo później podobne dolegliwości zaczęły doskwierać kierownikowi Iwanowi Galfiemu. Intensywność działań, poręczowania, przenoszenia ekwipunku, udział w akcjach ratunkowych wyczerpywał siły innych wspinaczy. Choć od szczytu dzieliło ich już tylko założenie ostatniego obozu, no i sam atak na wierzchołek Makalu, to realne szanse zdobycia góry z każdym dniem malały. Z gęstych, ograniczających widoczność chmur ponownie zaczął sypać śnieg. jedenastego maja w górę ruszył duet, w którym pokładane były duże nadzieje. Wsławił się on w końcu dwa lata wcześniej zdobyciem Nanga Parbat, czyli Iwan Fiala i Michał Orolin. Himalaiści dotarli na wysokość siedmiu tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu metrów, gdzie założyli obóz piąty. Przed ekspedycją pozostało więc ostatnie zadanie: zaopatrzenie obozu w niezbędny sprzęt, w tym aparatury tlenowe, a następnie atak na szczyt Makalu. Następnego dnia kierownik wyprawy ustalił skład zespołu, który miał dostać szansę wejścia na wierzchołek. Znajdowali się w nim Józef Psotka, Leopold Paleniczek oraz doktor Jan Komunicki. Wybór tego składu nie obył się jednak bez kontrowersji, o których po latach powiedział Iwan Fiala.
Jedno z negatív Ivana bolo, že vrcholové družstvo muselo byť v zostave podľa neho Čech, Moravák a Slovák. Jasne dominantná trojka na tej expedícii bol Psotka, Orolin, Fiala. No ale povedal, preboha, ako to ja v Prahe vysvetlím, keď traja Slováci vystúpia na vrchol Makalu a spravila sa taká umelá zostava.
Na wybór zespołu miała więc wpływ też trochę polityka, a nie jedynie aktualna dyspozycja himalaistów. Zespół wspierający stanowić mieli Fiala, Czerwinka i dwaj Szerpowie, Pemba Dorje i Ang Chumbi. Planowano wejść na szczyt w ciągu kilku następnych dni, niestety pogoda wciąż utrudniała działania. szesnastego maja siedmiu uczestników dotarło do ostatniego obozu. siedemnastego maja zrezygnowano z ataku ze względu na zbyt silny wiatr i niską temperaturę. Wejście w górę w takich warunkach szybko naraziłoby ich na potężne odmrożenia. Kolejne dwa dni wciąż nie pozwalały na stosunkowo bezpieczny atak na szczyt. Postanowiono więc, że podczas krótkiej chwili rozpogodzenia zespół wspierający zejdzie do obozu czwartego. dwudziestego maja wciąż pogoda była beznadziejna i musieli zostać w namiotach. Trzy osoby wciąż oczekujące na wyjście w górę czekała piąta noc na wysokości niemal ośmiu tysięcy metrów.
pośród szalejącego wiatru miotającego ich namiotami. Na tej wysokości każdy dzień zabierał siły. Mimo że cały czas spędzali w namiocie, nie byli w stanie wypocząć i zregenerować się przez brak snu, wysokość i mróz. Paleniczek narzekający na odmrożenia stopy postanowił oddać swoje miejsce Iwanowi Fiale i zastąpić go w zespole wsparcia. dwudziestego pierwszego maja wiatr w końcu osłabł i postanowiono to wykorzystać i ruszyć w górę. To jest właściwy moment, żeby przedstawić taktykę, jaką miał Galfi. Czechosłowacy chcieli wytyczyć nową drogę, a naturalnym i jednym z głównych problemów w takich przypadkach jest fakt, że alpiniści siłą rzeczy nie znają trudności, jakie mogą napotkać na swojej drodze. O ile są fragmenty, które dobrze widać z dołu i istnieje wtedy możliwość oszacowania technicznych trudności, to w przypadku Makalu ostatni fragment powyżej ośmiu tysięcy metrów był dla nich wielką zagadką. Z tego względu postanowiono, że wraz z zespołem, którego celem będzie wejście na szczyt, w górę ruszy także zespół wspierający, który w razie potrzeby założy dodatkowy obóz na wypadek, gdyby pokonanie trudności na górze wymagało dodatkowego czasu. Droga, jaką mieli do pokonania, początkowo prowadziła przez południowy wierzchołek Makalu oraz na przełęcz, z której następnie mieli ruszyć na główny wierzchołek. Jeśli Himalaiści podążają drogą, którą już wcześniej ktoś szedł, to mimo że oni są pierwszy raz na niej, no to znają orientacyjne czasy przejścia pomiędzy obozami, trudności, jakie czekają ich w poszczególnych fragmentach drogi i to zdecydowanie ułatwia działalność. W przypadku wytyczania nowych dróg jest to o wiele trudniejsze. Kierownik Galfi miał świadomość, że lada dzień nadejdzie monsun i nie zostało im wiele szans na przeprowadzenie próby zdobycia ośmiotysięcznika. Rankiem dwudziestego pierwszego maja Himalaiści w końcu mogli ruszyć w górę. W stosunkowo łatwym terenie szli niezwiązani liną, na przedzie znajdował się Fiala i Psotka, a tuż za nimi poruszał się Jan Komunicki. W pewnym momencie Jan zatrzymał się i zdjął aparaturę tlenową, bo chciał oczyścić ją z lodu. Problem zamarzania aparatury często spotyka się na tych wysokościach. Niestety wyczerpany mężczyzna nagle zachwiał się i runął w dół. Zsuwał się po zboczu, nabierając coraz większej prędkości, aż nagle po około osiemdziesięciu metrach zatrzymał się, uderzając w wystający blok skalny. Jego aparatura tlenowa w wyniku uderzenia eksplodowała, raniąc go. Partnerzy, widząc to, natychmiast ruszyli na pomoc. Kiedy zeszli do Jana, zobaczyli nieprzytomnego kolegę z potężną raną głowy. Niektóre źródła podają, że do wypadku doszło już po założeniu obozu szóstego, gdy trójka zmierzała na szczyt. W trakcie, gdy Czechosłowacy podążali w górę, ich poczynania śledzili inni uczestnicy ekspedycji z bazy. W pewnym momencie dostrzegli oni, że niektórzy ze wspinaczy zaczynają schodzić.
Później zobaczyli, że inni poszli ich śladem. Nerwowo zaczęli oczekiwać na kontakt radiotelefoniczny, nie rozumiejąc, co się wydarzyło. Kiedy nastąpiło w końcu połączenie, dowiedzieli się o strasznym wypadku.
Ja som vtedy bol vo štvrtom tábore s Česlavom Vejsíkom, my sme mali zaisťovať to, to vrcholové družstvo.
Pri tom výstupe vrcholovom padol Honzo Kounický v strmom ľadovom teréne, ktoré my sme s Opsotkom nepovažovali za nejaký mimoriadne obťažný. No a Honzo sa dokaličil takmer v osemtisíc metrov.
Himalaiści z wielkim trudem sprowadzili rannego do obozu piątego. Niestety okazało się, że uderzenie o skały przerwało rdzeń kręgowy. Komunicki stracił czucie w nogach, miał też połamanych wiele żeber oraz krwotok z nosa. Wiadomość ta brzmiała jak wyrok, z którym nikt nie chciał się pogodzić. Rozdział trzeci. Powolna agonia. dwudziestego drugiego maja rozpoczęto sprowadzanie rannego w dół. Czterech Czechosłowaków próbowało ratować Jana, jednak ciężar bezwładnego ciała ich kolegi przekraczał możliwości ratowników i mimo wielkiego wysiłku i podejmowania dużego ryzyka, wyczerpani himalaiści musieli się poddać. Przez pół dnia sprowadzili Jana zaledwie kilkadziesiąt metrów w dół. Dlaczego w akcji udział brało tylko czterech alpinistów? Ponieważ dwaj szerpowie byli w takim szoku, że przestraszeni szybko zeszli do niższych obozów. Postanowiono z powrotem wciągnąć Komunickiego do obozu piątego. Wszyscy wtedy zdali sobie sprawę, że nie uda się znieść na dół Jana, a jedyne co mogą zrobić, to trwać przy swoim przyjacielu, trwać pomimo ryzyka, jakie się z tym wiązało. Cały wysiłek wyprawy skupiał się na donoszeniu do obozu piątego niezbędnego ekwipunku, butli z tlenem, paliwa oraz jedzenia. Jedyne co mogli zrobić, to dbać o swojego przyjaciela i uśmierzyć jego ból, wykonując zastrzyki z morfiny. Informowano Jana, że śmigłowiec jest w drodze i przyleci po niego, chociaż nikt w to nie wierzył. W tamtych czasach żadna maszyna nie byłaby w stanie wlecieć na wysokość niemal ośmiu tysięcy metrów i przeprowadzić tak skomplikowaną akcję ratunkową. Niestety donoszenie zapasów szybko stało się niemożliwe. Kiedy jedni himalaiści byli zmęczeni i cierpieli na bóle głowy, musieli opuścić obóz piąty i zejść niżej. Najdłużej z tą decyzją o zejściu i zostawieniu przyjaciela nie mógł pogodzić się Józef Psotka oraz Michał Orolin. Mimo objawów choroby wysokościowej nie chcieli zejść do obozów niższych i zostawić Jana. Dopiero liczne prośby i przypomnienia, że sami mają rodziny i mają dla kogo żyć, skłoniły ich do ratowania siebie. Mijały tak kolejne dni, podczas których Komunicki powoli gasł.
Koledzy go karmili, myli go na tyle, na ile to było możliwe, podawali mu tlen, wykonywali zastrzyki z morfiną i płakali potajemnie.
Vo vysielačke sme slyšeli, čo sa stalo, tak sme šli hore do Petky. Honza Kounický už bol v stane, tak som tam zostal s ním jednu noc. Som ho ošetroval. Ale
Potom šesť dní ešte žili s týmto zomierajúcim kamarátom. Už v expedícii nebolo síl nás ani vystriedať, ani doplniť. Tak sme to Honza opustili a už tam nebola morálka o nejaké, na nejaký ďalší pokus.
keby Honza zahynul hned, tak by to nebolo tak, tak strašné pre nás, jak že zostal zranený v tej výške a my sme mu nemohli pomôcť, nemohli sme ho dostať dole.
My sme v osemtisíc vlastne bez, bez jedla, bez liekov, palivo nám došlo. Neviem, či by bolo hrdinstvo, keby sme tam boli zomreli. Poprvýkrát v živote sa z očí v oči pozeral zomierajúcemu kamarátovi a musel som mu povedať, že od neho odchádzam. Tak sme sa rozhodli k tomuto otrasnému činu, ktorý, ktorý ma prenasleduje dodnes. My sme odišli od neho, lebo sme chceli žiť.
Michal Orolin, który pełnił dyżur przy Janie, został wezwany z bazy do zejścia. Zaczynało wtedy brakować już w obozie jedzenia i poinformowano go, że do Komunickiego wyjdą inni. Tak Michal wspominał ten trudny moment. Ostatni widziałem Kołunickiego żywego. Nie wiedziałem, co zrobić, gdy zostałem wezwany z bazy do zejścia, bo jeśli tego nie zrobię, to też tam zostanę, a ja miałem w domu dzieci, ale nie znalazłem siły, by odciąć dopływ tlenu. Próbowałem go uspokoić, że przyleci po niego helikopter, nawet jeśli to było kłamstwo, bo helikopter poleci na taką wysokość, ale tam nie wykona żadnej pracy. Ale może oboje chcieliśmy w to wierzyć. Wciąż widzę, jak to było, kiedy go zostawiłem. Leżąc w śpiworze ma na ustach maskę tlenową. Był już bardzo zarośnięty i chudy. Jego oczy spojrzały na mnie z pragnieniem, by mu jakoś pomóc. W końcu jednak znalazłem siłę, by zamknąć namiot i zacząłem schodzić. Miałem jednak dwuletnią traumę. Nie spałem, budziłem się ze snów, w których wydawało mi się, że Honza po mnie idzie. dwudziestego ósmego maja Leopold Paleniczek i Karel Prochaszka udali się do obozu piątego, gdzie odnaleźli swojego kolegę nie wykazującego już oznak życia.
Ironią losu był fakt, że namiot, w którym spoczęło ciało trzydziestoczteroletniego Jana, który stał się jego grobem, on sam wniósł do góry oraz wykopał i przygotował platformę pod niego. Pech nie opuścił himalaistów nawet po zakończeniu ekspedycji. Stan zdrowia Iwana Galfiego się pogorszył i musiał zostać zniesiony na noszach w dół doliny, skąd śmigłowiec przetransportował go do szpitala. Reszta zespołu, przedzierając się przez doliny, w których licznie wylewały rzeki, zmagała się z pijawkami, które ich bardzo gnębiły, a kiedy w końcu rozpoczęli powrót ciężarówkami, jedna z nich miała wypadek i poważnie zranieni zostali dwaj uczestnicy ekspedycji. Tragedia Jana Kołnickiego była, z tego co mi się wydaje, pierwszą stratą podczas czechosłowackich wypraw w Himalaje i w kraju zapanowało poruszenie. Zaczęto szukać przyczyn wypadku i, jak to często bywa, także winnych. Prokuratura wezwała nawet himalaistów na przesłuchanie i tak wspominał je Iwan Fiala.
Ťažko sa to vysvetľovalo, <clears throat> pretože vtedy nám boli servírované iné typy hrdinov. Hrdinskí povstalci a sovietskí vojaci, ktorí sa vlastným telom vrhali na gulometné hniezda a, a obetovali svoje životy za slobodu, a my sme proste nechali priateľa v Himalajach. Boli v tom aj nejaké trestné oznámenia. Ja osobne som bol u štátneho prokurátora v Prahe vypočúvaný a ja som mu povedal, struh prokurátor, ale nemôžem sa s vami baviť vy, lebo vy o tej situácii tam nemôžete mať ani predstavu. Dohodnime sa tak, že ja vám pošlem nejaké horolezecké knihy, ktoré si vy prečítate a zistíte, čo je výška osemtisíc, a predstavte si pri tom, že my sme tam boli šesť dní za takých a takých podmienok a potom sa skúste ako človek zorientovať. On mi asi po desiatich dní telefonoval a povedal, že už nemusím prísť, že to pochopil.
Mimo tych problemów czechosłowaccy himalaiści nie chcieli zrezygnować ze zdobycia nową drogą Makalu i powrócili pod górę trzy lata później. Jak potoczyły się losy kolejnej ekspedycji kierowanej przez Iwana Galfiego? Dajcie znać, czy chcielibyście usłyszeć kontynuację tej historii, czyli ekspedycję z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Myślę, że jest to również ciekawa opowieść.
To wszystko na dzisiaj. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę i subskrybowanie kanału. Dzięki temu więcej osób będzie mogło zobaczyć ten materiał. My widzimy się na szlaku oraz w kolejnym materiale. Cześć!